Na tą chwilę pacjentów, można powiedzieć, jest dużo, natomiast mamy jeszcze wolne miejsca, wolne łóżka. Natomiast był taki moment między dwudziestego października a piątym, siódmym listopada, gdzie tych pacjentów było naprawdę dużo i wszystkie łóżka mieliśmy zapełnione.
Czy to jest tak, że teraz już jak gdyby ta największa fala chwilowo przynajmniej minęła?
To znaczy teraz obserwujemy, że tych testów jest, wykonujemy mniej. Niemniej jednak od tego tygodnia obsługujemy szpitale w województwie małopolskim i zwiększyliśmy jakby moc przerobową naszego laboratorium właśnie na potrzeby tych szpitali. I od tego tygodnia zwozimy próbki z większości szpitali małopolskich.
Mówimy o tym, że pacjentów covidowych jest sporo, a tych pacjentów, którzy chorują na inne choroby, przecież takich też jest. Też przyjmujecie Państwo, czy tylko w szczególnych przypadkach?
To znaczy, jeżeli chodzi o zabiegi, to przyjmujemy tylko i wyłącznie zabiegi w formie ostrej albo ze wskazań życiowych, albo takie, które zagrażają życiu. Natomiast tych pacjentów na szpitalu mamy wcale nie mało. W związku z tym zarówno pacjentów covidowych, jak i pacjentów niecovidowych u nas w szpitalu jest. Mi się wydaje, że jakby społeczeństwo przyzwyczaiło się już do kowida, no i coraz częściej śmielej odwiedzają szpital.
To chyba dobrze, bo wiele osób mówiło o tym, że są też trudne sytuacje zdrowotne, bo wiele osób się obawiało tej wizyty w szpitalu u lekarza.
No, no nie, no teraz akurat obserwujemy, że pacjentów jest, jest ich więcej.